Poziom wody w powstającym zalewisku na obwodnicy Bolesławia właśnie przekroczył 308 metrów nad poziomem morza i jak pokazują najnowsze obserwacje, wciąż rośnie. To moment przełomowy, bo według oficjalnych prognoz właśnie na tej wysokości miało się zatrzymać lustro wody. Tymczasem rzeczywistość zaskakuje. Woda stopniowo zajmuje kolejne fragmenty terenu, zmieniając krajobraz w rozległe, nieplanowane jezioro. Mieszkańcy i służby z niepokojem obserwują sytuację, czekając na przekroczenie rzędnej 309 metrów nad poziomem morza, która na mapach wyznacza znacznie większy obszar zalewu. Obecne szacunki wskazują, że zalewisko zajmuje już około 20 hektarów, a przy dalszym piętrzeniu może się jeszcze znacząco powiększyć. W najgłębszym miejscu woda przykrywa obwodnicę na głębokość około 230 cm, co oznacza całkowite zatopienie fragmentów jezdni, a także zakrycie barier ochronnych i znaków drogowych. Na drodze zaznaczono poziom 309 metrów nad poziomem morza, co pozwala na bieżąco śledzić tempo przyrostu wody. Punkt ten stał się teraz nieformalnym miernikiem dla mieszkańców i obserwatorów. W lutym 2023 roku obok obwodnicy pojawiło się głębokie zapadlisko o średnicy około 8 metrów i głębokości 5 metrów. Pod koniec maja 2023 roku dziura o średnicy 2,5 metra, powstając na drodze, wchłonęła część asfaltu. Zdarzenie natychmiast doprowadziło do całkowitego zamknięcia trasy. Przez 2 lata zapadlisko pozostawało nieusunięte, stając się symbolem problemów tej drogi. Dopiero w marcu 2025 roku na polecenie nadzoru budowlanego zasypano i wyrównano zapadlisko. Dziś nie ma po nim śladu. Miejsce, w którym znajdowało się zapadlisko, kryje się pod wodą powiększającego się zalewiska. Inwestycja kosztowała 7,5 miliona złotych. Służyła mieszkańcom 2 miesiące. Jeśli interesują Cię takie tematy, kliknij subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych materiałów na tym kanale. Wkrótce pojawią się nowe filmy poświęcone zapadliskom i zalewiskom w powiecie olkuskim. Cześć!